Co tam, Hapa? Jak ci się podoba Egipt? Hapa. Hapa, łapa.
Zgadnij. Takie pytania zadajesz.
To są takie okoliczności przyrody. Okoliczności przyrody. Pokameruj mi, Hapa. Przejmij.
Nie chcę.
Hapa, przejmij, cholero. No. Trzymaj. Się cały czas nagrywa.
No, Jacuś, jak tam?
Łapko tu. O, dobry, dobry łapa, dobry. Dobry zwierz łapa.
Nie mów tak do mnie, bo nie będę cię kamerować.
<laughs> To z czego ci tu mam łapa?
No czego?
No już nie najeżdżałem tak na to.
Najeżdżałeś? Ale ja jeszcze nie najeżdżałam.
Tak.
O, Jacek w całej okazałości, jak blisko.
No.
Weź, misio.